Siema wszystkim, moi drodzy, dawno nie było paczki niespodzianki, no nie? A w związku z tym odpakujmy sobie dzisiaj dwie paczuszki. Tak się składa, że mam urodziny, znaczy jak wy to oglądacie, to wczoraj miałem urodziny, więc stwierdziłem, że w zasadzie czemu by jakiegoś prezentu sobie na te urodziny nie otworzyć. Słuchajcie, jeszcze w formie technicznej, jeśli ktoś chce mi wysłać paczkę niespodziankę, to kontaktuje się ze mną na maila poniżej i słuchajcie, często mnie pytacie, o kiedy będzie moja paczka, bo ci wysłałem, wysłałem i tak dalej. Słuchajcie, generalnie paczki do mnie nachodzą i ja ich nie wyrzucam, one sobie czekają tam z tyłu za ścianą na swój debiut, także wszystkie paczki w końcu będą na odcinku, tylko wiecie, no czasem po prostu to wymaga czasu, bo też nie mogę za często tych paczek wrzucać, bo wtedy jedni się na mnie denerwują, że gdzie są pająki, same paczki, więc wiecie, muszę to jakoś miksować. Natomiast wiedzcie, że jeśli tą paczkę do mnie wysłaliście i ona do mnie doszła, a na 99% do mnie doszła, to na 100% będzie odpakowywana, tylko na to wszystko potrzeba czasu. No, to tyle jeśli chodzi o formalności. Zabierzmy się, słuchajcie, do odpakowywania. Mniejszą może na potem, na zaraz. Zajmijmy się tą, bo już naprawdę dobrych parę miesięcy u mnie leży. I słuchajcie, nie wiem od kogo ona jest, bo nie mogę się tutaj doczytać. Myślę, że będzie list w środku, mam taką nadzieję. To wtedy podziękuję tej osobie, która przysłała dość schludnie zapakowaną paczuszkę w ładny papier, w sensie odcień tego papieru mi się podoba. I zobaczmy, co tu się dzieje, moi drodzy. A jeszcze jeśli zastanawiacie się, kiedy wrócą odcinki na dwie kamery, no to już niedługo, bo naprawdę kupę czasu moja druga kamera leży na gwarancji, no i najwyższa pora, żeby mi ją oddali naprawioną, prawda? No, więc niedługo będzie. Ło, słuchajcie, zobaczyłem bardzo mały skrawek tego, co jest w środku i chyba będę zaszokowany. O kurczę, to będzie coś niezłego, mówię wam. Dobra, ja standardowo nie patrzę, chociaż tu chyba jest list. Tak, jest list. Za chwilę. Tylko, bo to jest coś, co chyba może się zniszczyć, jak to nieodpowiednio wyjmę. Tak, postaram się w ten sposób wam pokazać. Już widzicie? Ja jeszcze nie widzę, ale chyba się domyślam. Dobra, patrzę. Ło, no chyba sobie żartujesz. Co? Czy to jest wiklinowy pająk? No nie. Wow! Co jeszcze koszyczki? Nie, no nie wierzę. O kurcze. Ochłonę. Dobra, po kolei. Dostałem mech, fajnie, mech zawsze się przyda. Czekajcie, zobaczmy ten list.
Czytamy. Krymławki, 31 stycznia 2019 roku. Witam, mam na imię Kacper i mam 13 lat. Wszyscy, nawet nauczyciele, mówią na mnie Pejek. Jestem terrorystykiem, o, <laughs> jak coś to mówi się, że jestem terrorystą, a nie terrorystykiem, ale też jest okej. Od 27 października 2018 roku, więc można powiedzieć, że jestem nowicjuszem. Moim pierwszym ptasznikiem jest Caribena wersji kolor, którą nazwałem Mercy. Mercy? Mercy? Nie wiem, nie wiem. Mógłbym napisać cały mój życiorys, ale nie chce mi się ciebie zanudzać. Mam nadzieję, że spodoba Ci się zawartość paczki. Kacper Pejek. Dzięki, Kacper. Powiem szczerze, że paczka jest genialna. Naprawdę, pająk wygląda fenomenalnie. No niestety nie za bardzo wiemy, skąd on powstał albo gdzie został kupiony, ale naprawdę jest mega spoko. I dodatkowo te koszyczki wiklinowe z moim <laughs> logiem też naprawdę świetnie wyglądają. Kurczę, jestem pełen podziwu dla Twojej twórczości, Kacper. Wyszło Ci to świetnie. Dodatkowo mamy trochę Raffaello, no to nie ukrywam, jednego muszę na wizji zjeść, tym bardziej, że bardzo lubię Raffaello, a moja dziewczyna Nina to jeszcze bardziej lubi Raffaello. Jeszcze są Dentastixy dla Alpinki, za co też dziękuję, ale powiem Wam, że jeśli już macie wysyłać coś dla Alpinki, w sensie nie chcę wybrzydzać, tylko po prostu potem te Dentastixy się u mnie marnują, bo Alpina nie lubi Dentasticksów. Nie wiem dlaczego i bardzo jestem zły na nią z tego powodu, ale ona po prostu nie lubi gryźć Dentasticksów, więc no nie wiem. Może się kiedyś nauczy. Staram się ją od młodego przyzwyczaić do Dentasticksów i w żadnej formie Dentastixa nie tknie. Po prostu może ten zapach Dentastixa jej nie odpowiada, nie wiem. Ale wracając do wiklinowego pająka, jest totalnie kozacki. Trzeba będzie go gdzieś na ścianie sobie przymocować tutaj i na pewno coś z nim ogarnę. Koszyczki wiklinowe też są fajne. Jeszcze nie wiem, gdzie je położę, ale może ten czarny by mi tutaj na stoliczku podpasował. Stoliczek i tą ścianę zobaczycie już niedługo, bo czekam na coś wyjątkowego, naprawdę, ale to się dowiecie pewnie w przyszłym tygodniu albo za dwa, więc jeszcze raz dzięki, Kacper, za te prezenty, bo bardzo fajne. Normalnie <laughs> wiklinowy pająk, no mega spoko, serio. No i kochani, czas na drugi prezent. On przywędrował do nas z Częstochowy od Violetty, więc dzięki, Wiola, albo może Wiola jest mamą osoby, która nam wysłała ten prezent. Zaraz zobaczymy, przekonamy się. Czas to odpakować. No i zobaczymy, co tutaj się ukrywa. Normalnie, słuchajcie, wasza twórczość nie zna granic. Ja za każdym razem jestem po prostu tak zaskoczony tym, co od was dostaję, bo to się czasem w głowie nie mieści, ile można normalnie tematycznie różnych rzeczy znaleźć właśnie związanych z pająkami. No słuchajcie, czuję jakby korzeń jakiś. Aha, dobra, jest korzeń. Kto mi tutaj przerywa? Dalej jest jeszcze nie wiem co, zaraz odpakujemy. O, pocztóweczka. Ło, tu jest, <laughs> słuchajcie, więcej rzeczy. To będziemy oglądać i czytać zaraz. <laughs> Co to? <laughs> I dwie pałeczki. Aha, klej na gorąco, spoko, też się przyda. Dobra, posprzątam i patrzymy na zawartość. Słuchajcie, no to tak, ta, można powiedzieć, figa ma tutaj napisane: poczuj się jak dziecko, możesz otworzyć na odcinku. Więc sprawdźmy, co tutaj się dzieje. Aha, tak, żem czuł, że będzie to jajko niespodzianka. <laughs> Dzięki. I co, może najpierw, zanim zaczniemy oglądać, co dostałem, to przeczytajmy tą korespondencję. Na pierwszy strzał wita nas, no dość, powiem szczerze, bardzo ładna pocztówka. Lubię pocztówki, możecie mi przysyłać pocztówki, jeśli mogę sobie życzyć, bo to jest fajny akcent. I mamy tutaj pozdrowienia z Częstochowy. Mogę pokolorować, no tak szczerze to mi się troszkę nie chce tego kolorować. I na pamiątkę Oliwka. Dzięki, Oliwka, bardzo miło z twojej strony. Patrzmy, co jest dalej. No i mamy kolejną kopertę, na której jest napisane donejcik dla ciebie. Okej. Zobaczmy w takim razie. Co? <laughs> To bardzo miłe i serio doceniam ten fakt, ale jednak jeśli mogę prosić, to nie wysyłajcie mi pieniędzy w kopercie, dobra? Bo dziwnie się czuję. W sensie to bardzo miłe, że dostałem dwie dychy, <laughs> ale jednak mimo wszystko wolałbym nie dostawać pieniędzy w kopercie, ok? Także tak na przyszłość, ale oczywiście <laughs> bardzo dziękuję za te dwie dyszki. Dalej mamy, o, nie otwieraj tego na odcinku. To niestety, ale nie mogę tego otworzyć na odcinku. A i tutaj mamy list plus kilka niespodzianek. Sprawdźmy zatem list i kilka niespodzianek. Słuchajcie, jest tutaj napisane prestiżowa kartka i pająk. Zobaczmy w takim razie. Nie wiem, czy ją to otworzyć, czy... Liścik bardzo, bardzo ładnie napisany. Dobra, przeczytajmy sobie go. O, widzę, słuchajcie, że Oliwka postanowiła w śmiesznej formie napisać ten list, bo pierwsze to są 7 pytań do mnie, coś jak Q&A. Dobra, no to odpowiedzmy na nie. Pierwsze pytanie, czy ludzie cię rozpoznają, na przykład idąc ulicą? No to generalnie jak idę sam, to się zdarza. Jak jestem z kimś, to jeszcze mi się nie zdarzyło i bardzo jestem wdzięczny za to osobom, że nie podchodzą do mnie, jeśli z kimś idę, no bo no tak po prostu wypada nie podchodzić do kogoś, jak ktoś z kimś idzie, prawda? Więc spoko. Natomiast jak chodzę sam, to zdarza mi się to w miarę regularnie. Dalej, dlaczego postanowiłeś zostać youtuberem? Nie postanowiłem zostać youtuberem, samo tak wyszło. Trzecie, co sądzisz o hejterach? No, nic nie sądzę o hejterach. Byli i będą i kompletnie w ogóle się nimi nie przejmuję. No i jak dla mnie nikt nie powinien się hejterami przejmować. Dalej, ile masz gatunków w swojej hodowli? To jest ciężkie pytanie, myślę, że to będzie w granicach 80 sztuk, ale to tak strzelam.
Kolejne. Zrobisz kiedyś spotkanie z widzami? Wiecie co? Ja w zasadzie giełdy traktuję jako spotkanie z widzami, no bo daję wam znać wcześniej, że gdzieś będę, no i wtedy rzeczywiście można się zobaczyć i porozmawiać. 6. Jaka jest Twoja wymarzona ilość subskrypcji? Nie mam wymarzonej ilości subskrypcji i no te 300 tysięcy mnie zadziwiło, tak samo jak 200 tysięcy mnie zadziwiło, jak 100 tysięcy mnie zadziwiło i jak 50 tysięcy mnie zadziwiło, więc tak naprawdę każda ilość subskrypcji mnie totalnie zadziwia, bo no nie dowierzam w to. I ostatnie pytanie, odeślesz mi autograf? Koperta w dalszej części paczki. Odeślę. I teraz słuchajcie, mamy list, więc przeczytajmy sobie go. Po tej krótkiej kartkówce przejdźmy do głównej części. Hej, mam na imię Oliwka i od dłuższego czasu oglądam Twoje filmiki, dlatego też wysyłam Ci tę paczkę. Mam nadzieję, że przydadzą Ci się te rzeczy. Może i nie jest to najlepiej wykonana paczka, ale liczę, że Ci się spodobają. Dziękuję Ci za to, że zawsze, gdy oglądam Twoje filmiki, uśmiech pojawia się na mojej twarzy. W ciekawy sposób przekazujesz wiedzę i ciekawostki. Poświęcasz swój czas, by tworzyć takie fajne filmy. Życzę Ci dalszych sukcesów, powodzenia. PS. Mam nadzieję, że to nie będzie jedyna paczka, jaką do Ciebie wysyłam. Oliwka. PS2. Nie umiem ładnie pisać, wybacz. Dzięki Oliwka za miłe słowa, bardzo spoko liścik. Wcale tak źle nie piszesz, uwierz mi, że ja piszę dużo gorzej, ale sprawdźmy w takim razie, co nam przysłałaś. No to po kolei. Najpierw mamy korzeń. Taki, powiem szczerze, dość ładny, schludny korzeń. Na pewno go w jakiś sposób wykorzystam. Podoba mi się, propsuję go. Dalej mamy, <laughs> słuchajcie, dwie pałeczki kleju na gorąco. Też spoko, bo białych nie miałem. Mogą być. Teraz wchodzi, no słuchajcie, coś słodkiego, smacznego. Obstawiam, że nie może być tutaj innego wyjścia niż czekolada. Uuu, Milka Oreo. Dziękuję bardzo, Oliwka. I ostatnie, nie wiem co to tutaj jest. Zaraz zobaczymy. Coś, kamienie jakieś? Nie wiem. Podstawka pod kubek, kufel, szklankę i tym podobne. Bardzo fajna. Ło, jaka fajna. Nie miałem takiej, znaczy w ogóle nie miałem podstawki tutaj na lokalu, więc będę miał kamienną, dzięki. Bardzo miły akcent, taka jest ona kamienna podstawka. I słuchajcie, jeszcze zapomniałem o rzeczach z listu. Tutaj są dwie rzeczy. Sprawdźmy w takim razie. Uuu, słuchajcie, ręcznie malowane moje logo. To się szanuje. Bardzo ładnie Ci wyszło. Spoko. Do teczuszki z fanartami. I wow! <laughs> Mój nieśmiertelny wzór koszulkowy Your Fear My Passion. Jakbyście <laughs> chcieli taką koszulkę, to możecie ją sobie kupić na Cupsellu, ale ogólnie nie polecam Wam, bo będę niedługo ruszał z koszulkami, więc coś z tego będzie. Ale to jest nieśmiertelny wzór i on oczywiście w odświeżonej wersji też wyjdzie. Dzięki, bardzo spoczko, bardzo, bardzo spoczko. Jakbym widział miniaturkę <laughs> mojej koszulki.
No i dobra, zbliżamy się do końca. Oliwka i Kacper, wielkie dzięki za paczuchę, bo to właśnie za waszą zasługą ten odcinek powstał. Pająk jest zwycięzcą jak dla mnie tego odcinka, ale oczywiście prezenty od Oliwki też są przydatne i to właśnie o to chodzi. Więc z mojej strony to jest tyle. Pamiętajcie, że jeśli film wam się podobał, łapkę w górę należy zostawić, ewentualnie wszystkie linki pod filmem zwiedzić. Trzymajcie się na razie i widzimy się w sobotę. Hej!